Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie na szkoleniu Sprzątanie w okresie zimowym. W tym roku na szczęście jeszcze śniegu nie widać, zimy nie widać, pogoda nas rozpieszcza, ale prawdopodobnie już niedługo. W zeszłym tygodniu w Zakopanem już spadł śnieg, więc można powiedzieć, że już mamy okres zimowy. Roman dzisiaj przedstawi Państwu kilka wskazówek, jak podejść do tematu sprzątania w okresie zimowym na naszych obiektach, na co powinniśmy zwrócić uwagę i jakiego sprzętu, jakiej chemii powinniśmy używać. Także przekazuję głos do Romana i zapraszam do oglądania dzisiejszego szkolenia. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, to szkolenie dotyczące sprzątania w okresie zimowym powtarzamy, bo okazało się, że w zeszłym roku było dość duże zainteresowanie właśnie tym problemem przygotowywania obiektów do utrzymywania czystości w okresie najbardziej zanieczyszczonym, mianowicie duża ilość wody, duża ilość soli, różnego rodzaju zanieczyszczenia, które niestety w wyniku czasami nieprzygotowania tych obiektów jest wynoszone na teren obiektu i Państwo macie z tym dość duże problemy. Proszę Państwa, zaczynamy od początku, czyli przede wszystkim od bezpieczeństwa użytkowania mieszanin chemicznych. Przypominamy na wielu naszych szkoleniach, że zgodnie z ustawą 878 2020 roku od 1 stycznia zostały zmienione wszystkie karty charakterystyki mieszanin chemicznych. Musimy pamiętać, że w okresie zimowym czasami Państwo zwiększacie skuteczność użytkowania tych mieszanin przez zastosowanie mieszanin silniejszych, czy to mieszanin kwaśnych, czy zasadowych. Dlatego proponujemy, żeby sprawdzić w kartach charakterystyki, czy na obiekcie nie będziecie musieli potrzebować przy użytkowaniu tych mieszanin rękawic już kategorii trzeciej. Szczególnie tutaj polecamy w wypadku obiektów, które są użytkowane rękawice jednorazowe, rękawice nitrylowo-winilowe, które posiadają, proszę Państwa, kategorię trzecią. Druga sprawa związana z użytkowaniem tych mieszanin. Wiadomo, że te obiekty częściej muszą być myte, częściej muszą być sprzątane. No wtedy obserwujecie Państwo dość duże zużycie mieszanin chemicznych. Proponujemy, żeby tam, gdzie możecie Państwo zastosować, jeżeli jesteście naszym klientem, zastosować odpowiednie systemy dozujące. Tak jak Państwo widzicie, te systemy wystarczy podłączyć do wody i wtedy pracownik nie będzie musiał do wiaderka najpierw nalewać wody, potem dodawać koncentratu. Czasami jest to przedawkowywane.
A mieszalnik mieszanin chemicznych powoduje, że zarówno do spryskiwacza, jak i do wiaderka zawsze jednakowo dozujemy produkty chemiczne. Czyli zwróćcie uwagę Państwo na rękawice ochronne i zwróćcie uwagę na systemy dozowania produktów chemicznych. Jeżeli mówimy o powierzchniach ponadpodłogowych, po okresie letnim, po okresie jesiennym, no tych zabrudzeń jest bardzo dużo, dlatego trzeba przeprowadzić analizę powierzchni i może zacząć przygotowywać się, żeby tych zabrudzeń było jak najmniej. Jeżeli chodzi o stosowanie mieszanin, które są mieszaninami do mycia powierzchni ponadpodłogowej, to może trzeba też zastanowić się, żeby nasi pracownicy nie narzekali ze smużeniem, żeby zastosować odpowiednie produkty, może produkty na przykład bardziej alkoholowe, do stosowania w obszarów, gdzie występują niskie temperatury. To szczególnie chodzi o obszary wejściowe na obiekt. Wszelkiego rodzaju przeszklenia, trzeba raczej stosować produkty o wysokim stężeniu alkoholu. Chodzi o to, żeby szybciej to po prostu odparowało, nie powstawały smużenia, nie powstawały różnego rodzaju problemy. Trzeba też zastanowić się, czy może przygotowując się do tego mycia ponadpodłogowego, nie zastosować odpowiednich procedur, prawidłowych po prostu procedur, no bo okres letni to jest okres urlopowy, okres takiego pewnego rodzaju przejścia. Może właśnie zastosować odpowiednie po prostu procedury, to co Państwo widzicie, czyli odpowiedni system utrzymywania czystości, łącznie ze składaniem ścierki, odpowiedniego natryskiwania tych ścierek i przede wszystkim odpowiednich procedur, poczynając od zabezpieczenia obiektu aż do sprawdzenia pomieszczenia, czy odpowiednio zostało posprzątane. Jeżeli chodzi o powierzchnie ponadpodłogowe w obszarach sanitarnych, to tutaj musimy sobie zdawać, że okres zimowy to jest okres, gdzie występują wyższe temperatury. Wyższe temperatury to przede wszystkim rozwój mikroorganizmów chorobotwórczych. Czyli tutaj pamiętajmy, że być może na niektórych obiektach musicie Państwo zastanowić się, czy nie zmienić produktów do mycia powierzchni ponadpodłogowych na produktów myjących, na produkty, przede wszystkim produkty, które są myjąco-dezynfekujące. Tu szczególnie polecamy nasz produkt Merida Nano Sanitin Plus, który jest produktem nie tylko myjącym, bezpiecznym do każdej powierzchni w obszarach sanitarnych, ale równocześnie jest wpisany do produktów biobójczych, ma działanie bakteriobójcze i grzybobójcze. W wypadku powstawania na obiektach głównie przemysłowych, w obszarach sanitarnych, w obszarach socjalnych wszelkiego rodzaju grzybów, może trzeba się zdecydować, aby zastosować tam produkty chlorowe. Tu szczególnie polecamy nasz produkt Desichlor, który skutecznie usuwa wszelkiego rodzaju grzyby, te czarne zabrudzenia, które występują na przykład w kabinach prysznicowych. Proszę Państwa, jeżeli przechodzimy do podłóg, to w wypadku podłóg trzeba też sprawdzić, jaką podłogę mamy na obiekcie. Szczególnie tutaj zwracamy uwagę przy myciu powierzchni podłogowych, które podłogi należą do grupy wyrobów budowlanych, żeby sprawdzić kartę produktu i użytkowania wyrobu budowlanego danej typu podłogi i może sprawdzić, czy ta podłoga nie wymaga odpowiedniego zabezpieczenia, jakichś procesów okresowych, zwłaszcza przed okresem zimowym, żeby tą podłogę odpowiednio zakonserwować czy przeprowadzić po prostu renowację. Obszar, proszę Państwa, w okres zimowy to jest okres zwiększonych zabrudzeń, tak jak mówiłem, zabrudzeń stałych. No wnoszony jest piach, ze względu na to, że powierzchnie, kiedy będą śliskie, będą posypywane piaskiem, no i ten piasek na obuwiu zostaje wprowadzony na obiekt. Druga sprawa to jest duża wilgotność, czyli przede wszystkim woda, opady. No i tak samo wysokie stężenie produktów chemicznych w postaci soli, która też jest wnoszona po prostu na obiekty. Dlaczego? Dlatego, że mimo, że są na obiektach wszelkiego rodzaju maty, wycieraczki i tak dalej, to jednak te zabrudzenia są po prostu na obiekt wnoszone i to powoduje bardzo powolne albo czasami w okresie zimowym szybkie zniszczenie po prostu posadzki. Dlatego najpierw sprawdzamy, jaką posadzkę po prostu posiadamy. Czy to są posadzki elastyczne. W wypadku posadzek elastycznych już przed okresem zimowym powinniśmy te posadzki odpowiednio zabezpieczyć. Dlaczego? Dlatego, że nadmiar wody powoduje poślizg, czyli wypadek. Dlatego może zastanówmy się i wcześniej przeprowadźmy po prostu odpowiednią renowację tych posadzek, czyli usuńmy te zużyte powłoki polimerowe, zastosujmy powłoki polimerowe, które najczęściej są powłokami antypoślizgowymi. Dzięki temu możemy po prostu te posadzki zagruntować, zapewnić też bezpieczeństwo. Pamiętajcie też Państwo, że w wypadku obiektów w okresie zimowym, kiedy jest duża ilość wody, powinny na tych obiektach być odpowiednie zabezpieczenia w postaci tablic informujących: uwaga, śliska powierzchnia. Jeżeli taka tablica się znajduje, firma usługowa nie ma odpowiedzialności, bo poinformowała wszystkich wchodzących, że podłoga może być śliska. Jeżeli takiej tablicy nie będzie, pojawiają się różnego rodzaju problemy z powództwa, proszę Państwa, cywilnego.
Jeżeli chodzi o powierzchnie gresowe, no tutaj trzeba pamiętać, że w wypadku wnoszenia tej soli musicie Państwo uczulić pracowników, żeby naprzemiennie używali produktów zasadowych plus produktów kwaśnych. Wszelkiego rodzaju wnoszenie soli powoduje, że na tych powierzchniach gresowych pojawiają się białe po prostu naloty. Zwiększenie stężenia produktu zasadowego nie rozpuści tej soli. Musicie Państwo przede wszystkim zwrócić uwagę, żeby stosować produkty kwaśne. Oczywiście produkty kwaśne typu na przykład Sanitin, E1 Unisan, które są oparte na bazie kwasów cytrynowych, nie raczej kwasów fosforowych, które mogą po prostu tą posadzkę zniszczyć. W wypadku doczyszczania okresowego gruntownego proponujemy, żeby zastosować w wypadku powierzchni gresowych pady z melaminy, czy to w postaci padów maszynowych, czy nawet w postaci padów ręcznych. Proszę Państwa, czasami płytki użytkowane jako gresu technicznego robią się bardzo śliskie. Państwo odpowiadacie za te płytki, dlatego można zastanowić się, żeby przeprowadzić tak zwany zabieg wytrawiania. I tutaj zawsze proponujemy, żeby do tego używać naszego najmocniejszego produktu kwaśnego o nazwie Merida Acid Floor. Jest to produkt trzykrotnie mocniejszy od naszego produktu Merida Super Sanity. Służy on do wytrawiania. Jeżeli chcecie Państwo użytkować go jako doczyszczanie powierzchni gresowych, to w tym momencie zwracamy też uwagę, aby nie nalewać go do maszyn czyszczących, tylko roztwór rozprowadzić przy pomocy mopa, a w samej maszynie nalać wody, aby rozpuścić po prostu siłę działania tego produktu, który jest naprawdę, jeszcze raz powtarzam, produktem trzykrotnie silniejszym od naszego produktu Super Sanity. Jeżeli mówimy o podłogach z kamienia naturalnego, to oczywiście przed okresem zimowym powinno, jeżeli macie Państwo takie możliwości, przeprowadzić zabieg krystalizacji, czyli zwiększenia odporności tego kamienia na przyjmowania po prostu zabrudzenia, równocześnie utwardzenia tego kamienia. Jeżeli chodzi o bieżące mycie, w tych obszarach, gdzie nie wymagamy użytkowania produktów kwaśnych, proponujemy, żeby używać produkty, które są oparte na bazie nanocząsteczek krzemu. Te produkty, proszę Państwa, przy myciu bieżącym powodują zamykanie mikroporów. Dzięki temu ta powierzchnia jest bardziej odporna na wnikanie zabrudzeń. Tutaj mówimy o dwóch takich produktach naszych, czyli Merida Multifloor czy Merida Multifloor Sherry, różne zapachy. W wypadku kamienia typu marmur proponujemy, żeby na takich powierzchniach w okresie zimowych używać bardzo dobrego produktu opartego na bazie mydła, czyli produktu Merida Marblin Plus.
Pamiętajcie Państwo, że ten produkt można używać też na powierzchniach drewnianych, czyli jeżeli macie w obiekcie powierzchnię z kamienia naturalnego typu marmur, granit, piaskowiec, a obok gdzieś znajdują się powierzchnie wykonywane z drewna, czyli panele drewniane, czy na przykład parkiet zwyczajny, czy parkiet lamelowy, czyli ten listewkowy taki maleńki, to w tym momencie możecie też spokojnie ten sam produkt, czyli produkt Merida Marbling Plus, używać zarówno na kamieniu, jak i na podłogach po prostu drewnianych, pamiętając, aby te produkty odpowiednio dozować, nie przedawkowywać, co jest rzeczą po prostu bardzo ważną. Proszę Państwa, okres zimowy to już przeżywamy, bo coraz więcej sygnałów mamy, że znowu pojawia się COVID, że coraz więcej jest zachorowań. Może to nie być COVID, może być to normalna po prostu grypa. Czyli zima to grzanie na obiektach wyższą temperaturą, czyli rozwój tych, jak już wspomniałem, w obszarach sanitarnych, rozwoju mikroorganizmów chorobotwórczych, zwłaszcza jeżeli mówimy tutaj o wirusach. Przede wszystkim musicie Państwo przygotować się na obiektach, żeby te miejsca kontaktowe, no po prostu oprócz mycia zacząć dezynfekować. W tym wypadku tutaj mówimy o tych miejscach, gdzie osoby pracujące na obiekcie, czy też przychodzące na obiekt dotykają rękami tych powierzchni. Mówimy tutaj o wszelkiego rodzaju poręczach, klamkach, wyłącznikach. Te powierzchnie powinny być po umyciu zakończone procesem dezynfekcyjnym. Jeżeli chodzi o proces dezynfekcji, to też już wielokrotnie o tym mówiliśmy, ale przypomnijmy, że to powinien być proces naprawdę procesem ekologicznym, czyli nie zużytkowywać nadmiernych tych produktów dezynfekcyjnych. Czyli w wypadku produktów gotowych, proszę Państwa, natryskujemy na ścierkę i przy pomocy ścierki rozprowadzamy ten produkt, żeby nie robić tego systemu psik-psik na powierzchni, bo zużywamy tego bardzo dużo, ekonomia jest obniżona, no i też ekologia jest po prostu też obniżona, bo tego produktu dostaje się do środowiska bardzo dużo. Oczywiście w wypadku, proszę Państwa, produktów gotowych, możecie tutaj, żeby uniknąć tych procesów prania ścierek, stosować na przykład czyściwo jednorazowe, czy to czyściwo bawełniane, czy włókninowe, czyli używamy tą ściereczkę, potem ją po prostu wyrzucamy. Bawełna jest produktem ekologicznym, czyli możemy po prostu to wyrzucać z odpadami bio, co gwarantuje nam, że naprawdę zachowujemy ten system ekologiczny, albo też stosować nasączone, proszę Państwa, ściereczki. Tutaj zwracamy też uwagę, że w wypadku niektórych powierzchni, to co COVID nam pokazał, Nie zawsze na wielu powierzchniach możemy stosować produkty alkoholowe i w wypadku na przykład takich delikatnych powierzchni możecie Państwo stosować ściereczki bezalkoholowe, ściereczki Merida Vado Soft, które gwarantują, że nie zawierają alkoholu i nie uszkodzą niektórych delikatnych po prostu powierzchni. Mówimy tutaj o na przykład sprzęcie komputerowym czy innych powierzchniach, które są nieodporne na działanie alkoholu. Proszę Państwa, tak jak wspomniałem, zawsze staramy się mówić krótko, żeby Państwa nie zanudzać. Okres zimowy, jak już mówiliśmy, zwiększone zabrudzenia na obiekcie. Czyli musimy ten obiekt, proszę Państwa, sobie odpowiednio zabezpieczyć. Wiele firm wie, że trzeba odpowiednio zastosować maty osuszające i tak dalej, i tak dalej. Czyli zabezpieczenie tej strefy wejściowej. Bardzo często musimy zwrócić też uwagę na te obszary największego zabrudzenia, czyli to jest strefa wejściowa, proszę Państwa. Następnie te miejsca, gdzie klienci stoją, czyli to są wszelkiego rodzaju recepcje, czyli ten teren recepcji, tam nasz pracownik musi częściej tą powierzchnię zmywać, usuwać te zabrudzenia i też na przykład obszar wind, gdzie klient przychodzi, najczęściej nie wyciera tego obuwia na wycieraczce, przechodzi tylko tą strefę wejściową, tam się zatrzymuje, zaczyna też z butów po prostu cieknąć pod wpływem wyższej temperatury. No i wtedy tam musimy na te obszary zwrócić uwagę. Trzeba pamiętać też, proszę Państwa, to co wielokrotnie powtarzamy, że zabrudzeń zasadowych nie usuwamy zasadą, tylko usuwamy przy pomocy produktów kwaśnych. Więc w wypadku, kiedy mamy zabrudzenia w wyniku wnoszenia soli na obiekt, no, lekko kwaśne produkty, które nie zawierają kwasu fosforowego, możecie spokojnie Państwo usunąć, czyli zwrócić uwagę, żeby pracownik pamiętał o tym i oprócz produktu zasadowego do mycia miał też produkt kwaśny, jeżeli zauważy, że w obszarze wejściowym pojawiają się te białe naloty, które są wynikiem działania soli, żeby tam zastosował lekkie produkty kwaśne, proszę pamiętać, nie zawierające kwasu fosforowego. No i przede wszystkim zwiększamy, znowu wracamy do tego, co wielokrotnie też powtarzaliśmy, czyli odpowiednia higiena pracowników. Częste mycie rąk, prawidłowe mycie rąk i dezynfekcja rąk, ale równocześnie dezynfekcja powierzchni kontaktowych. Nie dezynfekujemy podłóg, dezynfekujemy klamki, wyłączniki, wszelkiego rodzaju elementy, gdzie osoba wchodząca dotyka tych powierzchni, czy to są stoły, wszelkiego rodzaju siedliska i tak dalej, i tak dalej.
Proszę pamiętać, że sam na obiekcie nie zastąpimy chorych pracowników. I też okres zimowy to jest okres, proszę Państwa, największych przeciągów. Dlaczego? Dlatego, że jest ciepło w tych pomieszczeniach, pracownik najczęściej przewietrza te pomieszczenia, staje na przewiewie, no i bardzo szybko zaczyna po prostu chorować. Czyli zwracamy uwagę na bezpieczeństwo higieniczne naszych pracowników. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo, Roman. Kilka pytań. Mamy sporo czasu, więc myślę, że na wszystkie uda się odpowiedzieć. Czy są jakieś specjalne ścierki do mycia w niskich temperaturach?
Proszę Państwa, ścierki może są, tylko każdą ścierką w niskich temperaturach możemy używać. Tylko problem pojawia się, jeżeli chodzi o produkt chemiczny. Produkty chemiczne, które są rozcieńczane wodą, no niestety mogą na tych powierzchniach no po prostu zamarzać. Może nie od razu, ale po prostu jest problem. Dlatego tutaj nie chodzi o problem ścierek, bo każdą ścierkę możemy używać, nawet po prostu czyściwo bawełniane czy czyściwo włókninowe możemy tam używać, tylko chodzi o to, żeby jednak pamiętać, żeby może w okresie tym zimowym na tych strefach, gdzie są bardzo po prostu chłodne i zimne, zastosować gotowe produkty, które zawierają większą ilość po prostu alkoholu, który szybciej odparowuje i nie ma takiego problemu, jeżeli chodzi o smużenie tych powierzchni. Czyli nie ścierka dokładnie, ale przede wszystkim produkt chemiczny, bo sama sucha ścierka no nie zamarznie nam, chyba że będziemy mieli minus 40 stopni, no to wtedy wszystko marznie. Ale w wypadku naszego klimatu największym problemem jest płyn, czyli po prostu to, co Państwo obserwujecie w samochodach, jest płyn letni i płyn zimowy, czyli ten, który nie zamarza. Podobnie musicie właśnie może zastosować takie produkty gotowe typu w naszej ofercie Merida Błysk, Merida Super Błysk, właśnie tam stosować te produkty.
Pytanie, które się wiąże. Czy zimą można używać ciepłej wody do roztworów?
Proszę Państwa, no można używać, tylko że ona pod wpływem, kiedy Państwo pracujecie w obszarach chłodnych, no ona bardzo szybko no po prostu traci tą swoją właściwość ciepła. To nie jest rozwiązanie, bo gdyby to coś takiego było, to co wspomniałem wcześniej, no to może by nam po prostu wprowadzili w samochodach urządzenia, gdzie nalewamy płynu do spryskiwacza z podgrzewaniem. Ale to nie jest rozwiązanie. To po prostu nie jest rozwiązanie. Nie jest to też spowodowane, proszę Państwa, tym, że produkty zasadowe można rozcieńczać ciepłą wodą, ale to szybko po prostu stygnie A produktów na przykład kwaśnych w ogóle wodą nie można ciepłą po prostu rozcieńczać. Czyli nie wierzcie w to podgrzewanie produktów, bo gdyby tak było, to nie byłoby problemu ze sprzątaniem na przykład obszarów chłodni, bo wtedy robilibyśmy po prostu ciepłą wodę i zaczynali zmywać. Tylko ta woda błyskawicznie w wypadku niskiej temperatury chłodnieje, no i pojawiają się problemy smużenia.
To tutaj mamy coś w drugą stronę. Czy chemię można trzymać w nieogrzewanych pomieszczeniach?
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o produkty chemiczne, to możemy je podzielić na dwie grupy. Produkty myjące, czy to kwaśne, czy zasadowe, nie powinny być obniżone do temperatury, proszę Państwa, poniżej 5 stopni. Dlaczego? Dlatego, że te produkty, jak Państwo doskonale wiecie, są wykonywane z substancji chemicznej i dodatkowo jest dodawana woda odmineralizowana i ta woda może po prostu zamarznąć. Jeżeli chodzi o produkty typu polimery, to one raczej nie powinny, proszę Państwa, obniżać się w obiektach poniżej plus 10 stopni. Dlaczego? Dlatego, że polimery składają się najczęściej z wosków i z samego polimera, czyli tej substancji po prostu utwardzającej powierzchnię. Dlatego starajmy się zawsze, żeby te substancje chemiczne były przewożone w odpowiednich temperaturach, nie przekraczające plus 5 stopni, a broń Panie Boże, żeby zostawiać produkty chemiczne na przykład w samochodach, gdzie temperatura spada poniżej na przykład zera.
Jakie mopy są najlepsze do podłóg, gdzie jest piach?
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o piach, to przede wszystkim najpierw powinniśmy ten piach usunąć systemem zamiatania, czyli tutaj proponujemy zawsze dazmopy. W okresie, kiedy jest zima, no nasz pracownik powinien zobaczyć, że jeżeli jest duża ilość po prostu piachu, to wtedy powinien zastosować dazmopa. I teraz, jeżeli chodzi o dazmopy, to dazmopy, czyli te mopy do zamiatania, występują, wykonywane są albo z bawełny, albo, proszę Państwa, z tworzywa, czyli mikrowłókna. Jeżeli chodzi o powierzchnie, które są suche, można zamiatać dazmopami wykonywanymi z mikrowłókna. Ale jeżeli na obiekcie mamy piach i mamy zabrudzenia wodne, proponujemy wtedy używać dazmopów bawełnianych, które mają chłonność i wchłoną tą wodę, bo dazmop z mikrowłókna po prostu tą wodę nie wchłonie, tylko ją rozmarzy. Czyli najlepiej to zamiatać właśnie dazmopami.
Jak umyć sól?
Proszę Państwa, no przede wszystkim sól, jak Państwo wiecie, no najlepiej jest usuwać przy pomocy produktu kwaśnego. Sól jest zasadowa, w związku z tym usuwamy to kwasem. To, co kiedyś nauczono nas po prostu z chemii. Jeżeli na obiekcie ta sól się po prostu pojawia, to proszę pamiętać, że wtedy odstawiamy produkt zasadowy, na przykład używacie Państwo Merida Multiflora, odstawiamy go i na przykład co drugi dzień, czy w wypadku takiej potrzeby, rozstosujemy roztwór produktu kwaśnego, lekko kwaśnego, czyli opartego na bazie kwasu cytrynowego, kwasu glikolowego, raczej nie kwasu fosforowego, bo powierzchnie mogą zostać uszkodzone i po prostu myjemy takim samym systemem, najlepiej systemem dwukomorowym, wiaderko czerwone woda do płukania, wiaderko niebieskie roztwór chemiczny do mycia.
To może jedno pytanie zdążymy. Jak domyć rdzę, która pojawia się po zimie na poręczach?
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o doczyszczanie rdzy na poręczach, no oczywiście raczej nie zastosujemy tam takiego produktu, chyba że poręcz rozkręcimy i położymy, ale najlepiej do tego używać po prostu czyścików stalowych, specjalnych, które możecie Państwo w naszej ofercie znaleźć, i mleczka kwaśnego. Bo rdza też jest zabrudzeniem zasadowym, w związku z tym należy to usunąć przy pomocy mieszaniny chemicznej kwaśnej. G507 Bus Metasoft jest to po prostu produkt, jest to mleczko kwaśne i doskonale sobie po prostu radzi z rdzą. Przed użyciem, proszę pamiętać, każde mleczko wstrząsujemy, następnie nanosimy sobie na ten czyścik, czyścimy powierzchnię, usuwamy te zabrudzenia i po zakończeniu tego procesu usuwania rdzy na powierzchnię powinniśmy tą powierzchnię zakonserwować. Do tego mamy dwa produkty, produkt Niralgard i bardziej bezpieczniejszy produkt Stal Szlachetna z linii hotelowej.
Dobrze, szanowni Państwo, dziękujemy bardzo za dzisiejsze szkolenie. Zapraszamy na kolejne grudniowe i zapraszamy również do odwiedzenia naszej strony internetowej. Powinny na początku grudnia pojawić się już tematy szkoleń na pierwszy kwartał 2024 roku. My dzisiaj bardzo Państwu dziękujemy i zapraszamy na nasze kolejne szkolenia. Dziękuję bardzo, Roman.
Dziękuję.
Do zobaczenia Państwu.
Do widzenia Państwu.